To, o czym teraz będę mówić, to oczywiście jest to podstawa, ale tę podstawę zdecydowanie wywindujemy i zrobimy coś z tego, no, coś lepszego, powiedzmy. Więc początek jest taki, że my generalnie jak chcemy powiedzieć, że coś należy do nas, no to mówimy Jenny's car, tak? Czyli jakby mamy tę eskę, która umożliwia nam powiedzenie, że na przykład to jest auto Jenny. Jakbyśmy chcieli powiedzieć na przykład dom Toma, no to powiemy Tom's house. No i to są podstawy. Tylko że na przykład jeżeli mamy parents, powiedzmy rodzice, to wtedy by było parents house, no więc tylko przypominam, że tutaj jeżeli mamy eskę, to dorzucamy tylko apostrof, a już nie dorzucamy tej eski, no bo dwie eski to już trochę za dużo by było, dlatego oni po prostu wrzucają apostrof. Gdybyśmy chcieli powiedzieć na przykład, nie wiem, the cover of the phone, to by oznaczało, że to jest jakiś pokrowiec, powiedzmy, telefonu. Jeżeli to by były na przykład, nie wiem, powiedzmy zadania pracownicze albo zadania, które należą do pracy, to byśmy powiedzieli tasks of my work, czyli zadania kogo czego pracy. Czyli jak ktoś chce na polski of, to jest takie nasze kogo czego, taki dopełniacz. No i teraz mamy tasks of my work, czyli na przykład tak jak wcześniej mówiliśmy, czyli there are tasks of my work that I have to do. No i w tym momencie już mamy zdanie, są zadania jakby z mojej pracy albo te, które należą do mojej pracy, możemy sobie po polsku to tłumaczyć, jak chcemy, które muszę zrobić. No ale to i tak jest mało. To jest jakby ok, bo zaczynamy sobie tworzyć zdania, ale nam chodzi o coś innego. Nam chodzi oczywiście o ing. No i przypominam to, co mieliśmy wcześniej. Czyli mieliśmy coś takiego jak onc i oczywiście nie, to znaczy ten rzeczownik, czyli tam było picie, czyli tak jak tutaj mamy drinking water, czyli specjalnie sobie przypisałem, mamy picie, mamy chodzenie, czyli chodzenie do parku i mamy oglądanie. Czyli to wszystko to będą rzeczowniki. Teraz jak to wykorzystać? Jeżeli chcemy powiedzieć na przykład, powiedzmy, to są elementy, na przykład powiedzmy, no wrzućmy sobie to, these are elements of drinking, czyli to są elementy picia wody, tak? Są pewne elementy, które składają się na picie wody. No oczywiście to nie musi być picie wody, prawda? To może być na przykład, nie wiem, trzymanie się diety czy coś takiego. Czyli po prostu na przykład these are elements of following our diet, tak? Czyli to są elementy, które jakby pozwalają nam na trzymanie się diety, czyli jakby podążanie za dietą, tak to można powiedzieć. These are elements of following our diet. Jest to szybkie przejście do tego, żeby już od razu sobie tutaj dorzucić rzeczownik, czyli tak jak tutaj, drinking water, going to the park, watching TV.
No, jeżeli byśmy chcieli powiedzieć na przykład z watching TV, no to będzie ta sama historia, na przykład, nie wiem, to mogą być elementy, no to możemy powiedzieć this is my idea of watching TV. Czyli co to oznacza? Jest to mój pomysł oglądania telewizji. Na przykład jeden po prostu, nie wiem, kładzie się na kanapie, drugi kładzie się na podłodze i ogląda. No więc w ten sposób możemy powiedzieć this is my idea of watching TV albo this is my way, na przykład to jest mój sposób oglądania telewizji i tak dalej. Czyli jakby ten of to jest właśnie kogo, czego i dorzucamy sobie tutaj właśnie dlaczego watching TV. No dlatego, ponieważ jest to rzeczownik. A rzeczownik mamy przecież tutaj, czyli the cover of the phone. The phone jest rzeczownikiem i my work, czyli to, co występuje zaraz po of, też jest rzeczownikiem. Elements of my work, czyli skoro tutaj mamy rzeczowniki, ja może to teraz zaznaczę, na przykład of my life, tak, czyli mamy, to jest część mojego życia. Tutaj mamy elementy mojej pracy, więc to jest już sygnał, że skoro to jest rzeczownik, to możemy używać właśnie tego ing. No i tak samo tutaj mamy the phone, no więc też możemy traktować jako ing. I tak samo of my work. No więc możemy zrobić these are elements of drinking water. These are elements of following our diet. This is my idea of watching TV. Brzmi to już całkiem nieźle i przede wszystkim mamy tutaj absolutną dowolność, ponieważ my jesteśmy w stanie po prostu jakby dołączać <clears throat> czasownik do rzeczownika, ale po wykorzystaniu tego naszego dopełniacza, czyli tego naszego of. No i koniec. Rozpocznijmy sobie kolejną serię ćwiczeń, tym razem ten rzeczownik wraz z ing, czyli gerund. Chodzi o to, że na przykład mamy coś takiego, że main reason, czyli główny powód na przykład myślenia o tym albo wprowadzania tego, albo główny cel, powiedzmy, na przykład główny cel, the main aim, czyli mamy główny cel, czyli na przykład of entering this data, powiedzmy, czyli główny cel wprowadzenia tych danych. No i to jest generalnie to, co właśnie już Wam pokazałem. No zatem spróbujmy sobie przetłumaczyć. Pauza i jedziemy. To jest mój sposób przedstawienia problemu. No, czyli takie zdanie będziemy mówić w ten sposób. Może zmienię sobie na czerwony. Czyli this is my idea, sposób, czyli this is my way of przedstawienia może być presenting a problem. No jeżeli wiadomo, dla odbiorcy już jest jasne, czyli już rozmawiamy o tym i odbiorca wie o tym, no to już wtedy możemy powiedzieć the problem. Czyli this is my way of presenting the problem. No i właściwie koniec.
Później mamy następne, czyli są pewne elementy pokazania prawdziwego podejścia do sprawy. Zwróćcie uwagę, że to już są takie bardzo formalne te zwroty, natomiast one są bardzo fajnie skonstruowane gramatycznie. No i też mamy polskie myślenie, czyli sposób prowadzenia, elementy pokazania, korzyści stosowania, nowy sposób patrzenia, czyli tu mamy nia, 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 nia i tak dalej, tak? Czyli mamy rzeczownik, czyli przedstawiania albo przedstawienia, stosowania albo stosowanie, sposób patrzenia, czyli sposób patrzenia albo patrzenie po prostu, zaprojektowania, czyli zaprojektowanie, no i wprowadzenia, wprowadzenie. No i są pewne elementy, czyli zaczniemy sobie there are pewne elementy, na przykład może być some elements, czyli there are some elements, czyli jakieś tam elementy, pewne elementy może być certain, pokazania, czyli of showing the real, pokazania of showing the real, no podejście do sprawy to jest approach, czyli tutaj mamy showing the real approach to, no tak naprawdę może być to the situation, może być to the case, do sprawy, no wszystko zależy od nas, czy tam sprawa, sytuacja, problem i tak dalej. Mamy wiele korzyści stosowania języka angielskiego, czyli we have a lot of benefits of i teraz stosowanie of using English language. In English language. Jest ok. Wiecie, jaki jest najlepszy sposób na usprawiedliwienie? Zmienić koszulę i się ładnie uczesać. I to właśnie zrobiłem, ponieważ jeszcze wrócimy sobie na chwilę do tego. Tutaj zrobiłem coś takiego, że powiedziałem an English language. Nawet nie to, że powiedziałem, tylko powiedziałem English language, ale wróciłem jakoś i napisałem an English language. Nie wiem dlaczego, ale żeby była jasność, to tylko powiem, że jeżeli byśmy mieli rzeczywiście an English language, to na przykład moglibyśmy wstawić tutaj book, czyli że to jest jakaś angielska książka. Natomiast jeśli mówimy o generalnych terminach, czyli na przykład jak English language, no to możemy to nazwać oczywiście English language, nie jest konieczne the, ale możemy też określić jako, bardzo często mi się zawsze kojarzyło na przykład polski rynek albo amerykański rynek, to wtedy będziemy mówili the American market albo the Polish market i to jest w porządku. Więc jeżeli chcemy powiedzieć the English language, to wtedy go określamy i wtedy dorzucamy the. Natomiast jeżeli będziemy mówili o takich rzeczach, które na przykład, nie wiem, są książki i tych książek jest miliony na świecie, no to w tym momencie to będzie jakaś angielska książka. Tak, to tylko tak gwoli ścisłości. Później możemy zaprezentować nowy sposób patrzenia na to, no czyli we can We can present a new way of showing patrzenia na to, czyli może of looking at it. Czyli we can present a new way of looking at it. No, brzmi to bardzo ładnie. Jak zaczniemy mówić do siebie, czy w ogóle zaczniemy mówić na głos te zdania, no to brzmią one naprawdę no, genialnie. Jenny myśli, że pomysł zaprojektowania tego mieszkania jest całkiem niezły, czyli Jenny thinks that the idea i znowu zaprojektowania, czyli może być projecting, może być designing this flat, czyli tego mieszkania is quite nice. No i ostatnie, główne założenie wprowadzenia tych informacji wymaga czasu. No, czyli w tym momencie tu już stosujemy, nie wiem, czy zauważyliście, ale tu już stosujemy podmiot, orzeczenie, reszta, czyli tę zasadę, o której już kiedyś tam mówiłem. Główne założenie, czyli the main approach. Tak, tutaj pojawiło się akurat to słowo approach jako podejście do sytuacji, podejście do życia i generalnie podejście do danej sprawy, czyli the main approach. I teraz, przepraszam, tu mamy główne założenie, czyli the main assumption, tak? Bo approach to by było podejście, ok, czyli the main assumption wprowadzenia, czyli of na przykład entering this information i teraz wymaga czasu, czyli requires time. I to oznacza, że tu mamy właśnie ten podmiot, orzeczenie, reszta, czyli mamy present simple. No i jak widzicie, wszędzie konstrukcja jest dokładnie ta sama, czyli mamy the main aim of entering. Tu mamy my way of presenting the problem. Elements of showing the real approach. A lot of benefits of using an English language. A new way, czyli zaczynam od rzeczownika. A new way of looking at it. The idea of projecting or designing this flat jest ok. I the main assumption of entering, tu mamy błąd, entering this information, to nie entering, tylko entering, czyli od słowa enter, tego klawisza na klawiaturze. Czyli entering this information. No może też być na przykład input, czyli inputting jako wprowadzenia informacji czy danych. Requires time, czyli wymaga czasu, czyli to jest nasz ten pierwszy podmiot. Gdybyśmy chcieli też trochę popatrzeć na to troszkę inaczej, to jeszcze tutaj taki skrót zrobię, czyli mamy I, you, he, she, it, we, you, they. To gdybyśmy brali pod uwagę to, co zakreśliłem, to znaczy to, co wziąłem w taką ramkę, To zastanówcie się i możecie zrobić oczywiście pauzę, który z tych będzie należał właśnie do tych oramkowanych czy obramkowanych wyrażeń. No oczywiście odpowiedź jest prosta, ponieważ to będzie słowo it. A ponieważ it oznacza to, czyli to jest tak, jakbyśmy powiedzieli this is it, czyli to jest to. Tutaj mamy elements of it. Oczywiście chwila, chwila, bo tutaj właśnie to nie do końca tak wygląda. Jeśli chodzi o to it, to dokładnie, ja może tak na czerwono, może nie czerwono, może ja to zaznaczę w jakieś kółko, żeby to było widoczne i powiedzmy fioletem. Czyli chodzi mi dokładnie o to. My way to jest rzeczownik, elementy to będzie they, ponieważ one są w liczbie mnogiej. Gdybyśmy mieli element, to by było it. Jeżeli mamy a lot of benefits, czyli wiele benefitów, to będzie they. A new way to będzie nowy sposób, czyli to też będzie it. The idea to też będzie it. I the main assumption to też będzie it, czyli to wszystko w liczbie pojedynczej będzie związane z it. Natomiast w liczbie mnogiej, tak jak tutaj elementy czy benefity, to wtedy będzie they. Więc jakby mamy tylko dwie rzeczy. Dlaczego? Ponieważ są to rzeczowniki. A jak wiemy, rzeczowniki mają liczbę mnogą, więc musi też być they. No więc gdybyśmy sobie zamienili to it na my way, to powiemy this is it. There are certain elements, czyli są pewne elementy. No więc mamy liczbę mnogą. We have a lot of benefits, czyli mamy dużo benefitów. To są po prostu rzeczowniki. A później mamy tak zwany ten dopełniacz, czyli sposób pokazania, elementy pokazania, przepraszam, przedstawienia problemu, benefity korzystania z angielskiego, nowy sposób patrzenia na to, pomysł projektowania i założenie wprowadzenia danych. Więc założenie wprowadzenia danych to jest po prostu nasze it. I to też może uświadomi Wam, że jakby to, czyli te wszystkie, jakby to my way, te rzeczowniki wraz oczywiście z tym presenting the problem, ponieważ to będzie traktowane jako it. Czyli widać to tutaj na przykład bardzo na tym zdaniu. I mamy tutaj the main assumption of entering this information, no oznacza główne założenie wprowadzenia tej informacji, to jest jako nasze it, ponieważ gdy wstawimy sobie tutaj It, no to oznacza, że to wymaga czasu. Tak jakbyśmy powiedzieli, spotkanie wymaga czasu. Czyli możemy powiedzieć na przykład, nie wiem, moment spotkania się z kimś, albo na przykład sytuacja spotkania się z kimś, albo nie wiem, konieczność spotkania się z kimś wymaga czasu. Dlatego to będzie nasze it. Jeśli chodzi o liczbę mnogą, będzie to they. No i tyle.